Kupujcie nowy przegląd sportowy! Dziś po raz pierwszy! Przegląd sportowy! Kupujcie nowy przegląd sportowy!
W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym rozpoczyna się budowa miasta Gdynia. W Italii radio po raz pierwszy w Europie regularnie nadawać zaczyna program, a dokładnie dwudziestego pierwszego maja do rąk kibiców oddan zostaje ilustrowany tygodnik Przegląd Sportowy. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym szkocki wynalazca demonstruje w Londynie ruchomy obraz telewizyjny, a od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku rusza plebiscyt przeglądu sportowego na najlepszego polskiego sportowca. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku w Nowym Jorku następuje wielki krach na giełdzie zwany Czarnym Czwartkiem. W tym samym mieście i roku odbywa się pierwszy pokaz publicznej telewizji kolorowej. Tymczasem przegląd sportowy, już w Warszawie wydawany, ukazuje się teraz dwa razy w tygodniu, a do największych miast od Poznania po Lwów dowożon jest aeroplanem. tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. Wielka wojna pustoszy świat. Przegląd sportowy działa jednak nieprzerwanie, a z wojennej zawieruchy wychodzi calo. Wydawany najpierw w Łodzi, a potem znów w Warszawie. Nadal zadziwia fachowym piórem reporterów niestrudzenie pracujących dla polskich kibiców. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery na zachodzie Volkswagen Beetle zwany Garbusem pobił rekord popularności. Tymczasem w Polsce marzenie wielu kibiców nareszcie spełnione. Przegląd sportowy staje się dziennikiem!
Czas zmian. Po latach ustroju komunistycznego witamy demokrację. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym Polska wkracza do NATO. Również od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku współpraca między Przeglądem Sportowym i krakowskim dziennikiem Tempo zacieśnia się. Tempo zastąpi magazyn sportowy w roli piątkowego dodatku do przeglądu.
Cały świat wita nowy dwudziesty pierwszy wiek. Przegląd sportowy wkracza w kolejne stulecie z nowym layoutem. Teraz bardziej uporządkowany, barwny, dynamiczny i czytelny, a przy tym poszerzony o strony lokalne. pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku Polska zostaje oficjalnie przyjęta do Unii Europejskiej, a już pierwszego listopada dwa tysiące siódmego Przegląd Sportowy oficjalnie przyjęty do portfolio tytułów Axel Springer Polska. W dwa tysiące jedenastym nowoczesny i dynamiczny przegląd sportowy wzbudza emocje, dostarcza pozytywnej energii i najważniejszych informacji ze świata sportu. Niezmiennie zmienny, stale się rozwija. Dziennik jedyny w swoim rodzaju.
Tomek?
Jacek?
<laughs> Stary, tyle lat!
Jest! No, no, aż trudno uwierzyć. Siadaj, mów co u ciebie.
Naprawdę. No jasne. Oj, stary, od czego tu zacząć?
No.
<laughs> Ty pamiętasz moją narzeczoną Agnieszkę?
No, jasne, stary. A, a, a co, wy dalej razem?
Ba! I dwójkę dzieci mamy.
Ja nie.
Zobacz fotkę.
O.
To pod naszym domem.
Mhm.
Hmm, może kojarzysz to nowe osiedle na Mokotowie?
No, wiem, gdzie to jest. Super klimat.
Mm.
Ja dalej na Woli mieszkam i dalej wieczny singiel. Jak za dawnych czasów. No ale, ale zobacz, to jest moja miłość.
No, no, piękny motor. Ja jeszcze pamiętam, jak na komarze jeździłeś. A tu proszę, ale maszyna.
No, chłopie. Da. Masz. Powiedz mi, jak wam z Maćkiem wyszedł ten pomysł na biznes. <laughs> Fajnie to wszystko przemyśleliście.
No, z tego pomysłu wyszła spora firma.
No, no, no.
<laughs> Wiesz, trochę banki pomogły, trochę funduszy udało nam się zdobyć.
Aha.
No i wszystko fajnie się rozkręciło. Już dziesięć lat na rynku.
Nie do wiary.
I dobrze idzie. Nawet z kryzysu wyszliśmy w niezłej kondycji. Ale ty też widzę pod krawatem.
No, no tak, tu pracuję w tym biurowcu.
<laughs> Eee.
Tylko na kawę zszedłem. Na moment.
Och, na kawę i przegląd sportowy.
<laughs> A jak?
<laughs> Jak na studiach.
Nasz codzienny rytuał, nie?
Tak.
Tylko teraz jeszcze Newsweek, Komputer Świat i Autoświat doszedł. No, no i kawa lepsza niż ta na uniwerku.
A jak?
O, przepraszam.
Mhm.
Słuchaj, oddzwonię do ciebie. Teraz mam spotkanie. No, na razie.
A, widzę, też fan smartfonów.
No,
<laughs> Ja dokładnie ten model planuję kupić na dniach.
no polecam.
Naprawdę?
System śmiga, ekran wygodny, jest okej.
Co?
Dzień dobry, panie dyrektorze.
No cześć, Karol. Super ci poszło na prezentacji.
Dzięki.
No, panie dyrektorze, <laughs> szybko poszło, nie?
<laughs> No.
Ty zaraz przed trzydziestką, ja zaraz po.
Mm.
I zobacz, ile żeśmy osiągnęli. Zdolne to nasze pokolenie.
<laughs> Ja.
Normalnie ekstra klasa.
<laughs> No, ma. A propos ekstraklasy.
No.
Ty wiesz, że dalej co piątek z chłopakami kopiemy piłkę?
No nie.
No, może wpadniesz.
W piątki to ja za szofera robię.
No co ty?
Wiesz, dzieciaki mają angielski, a potem jak zawsze rodzinne zakupy.
A. A.
Wiesz jak jest. Ale wiesz co?
No.
Może razem skoczymy na mecz.
No.
Mam bilety na sobotę. Nasi w siatkę grają.
Ej, no stary, dzięki, z nieba mi spadłeś. Zresztą no zawsze taki byłeś, no.
Mm.
W końcu jak to było? Zawsze razem, zawsze w zespole, nie?
Zawsze w zespole.
No.
<laughs> To co, meczyk w sobotę jak kiedyś?
no. Ocz, stary.
Ech, te sportowe emocje.
No jasne. Słuchaj, no nie wiesz, jak się cieszę, żeśmy się spotkali. No takich kumpli to już dzisiaj nie ma, no.
<laughs> No ba, jesteśmy jedyni w swoim rodzaju.
Ach.